Siema wszystkim. Ukradłem aparat Olfaktorii. Ona jeszcze nie wie tego.
Wiem o tym! To był pomysł Darka.
<laughs> Masz.
Kradzież kontrolowana.
Właśnie.
Witajcie, kochani. Dzisiaj witamy się z wami już prosto z planu zdjęciowego, czyli nie z samochodu.
Mhm.
Wybraliśmy się na plac Piłsudskiego, który bardzo, bardzo y, lubię. Lubię tutaj robić zakupy. Jest tutaj też bardzo ładnie i dlatego tutaj przyszliśmy.
Dokładnie tak.
Dzisiaj wyjątkowo zaczęliśmy sesję wcześniej, czyli przed południem, ponieważ mamy do wyboru albo robić zdjęcia przed południem, tak? Albo po czternastej.
No chyba, że jest zachmurzenie i nie ma takiej patelni, no to...
A dzisiaj jest patelnia, jest bardzo, bardzo ciepło.
No jest straszna patelnia.
Ale jest piękne niebo z chmurkami, także myślę, że uda nam się coś wymocić. Jak sądzisz?
Oczywiście.
Druga sesja skończona. Robiliśmy ją w sumie w kilku miejscach, ponieważ żadno tak naprawdę nam w pełni nie pasowało, ale zrobiliśmy bardzo ciekawe zdjęcia przed hotelem Bristol, który widzicie w tej chwili w tle. To są zdjęcia w ruchu, więc coś innego. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz przebrałam już sobie buty, więc mogę hasać. I czekam na Darka, który poszedł po samochód. Jest i samochód, ale nie ma już Dariusza. Dariusz pojechał do domu, minęło kilka godzin, mamy w tej chwili szesnastą, a obok mnie siedzi Januszek. Chcesz się odezwać? Halo! Halo! <laughs> Jedziemy, słuchajcie, nad Jezioro Zegrzyńskie, dlatego że Magda zaprosiła nas na motorówkę.
Robiła to już w ubiegłym roku, ale dopiero teraz mamy okazję do tego, żeby się rzeczywiście spotkać, także jedziemy. Nie wiem, czy ty tam kiedyś byłeś w ogóle?
Tak.
Byłeś?
Byłem.
A to nawet nie wiedziałam, bo myślałam, że cię tam nie było.
Tak, kolega ma motorówkę, kiedyś jechaliśmy.
A, to szok!
No, to jest motorówka, no.
Ale nie, po prostu byłam pewna, że nie byłeś tam, bo ja tam byłam chyba tylko raz w ubiegłym roku.
Ja to byłem kilka razy.
Także ja się bardzo cieszę, że tam jadę. To jest dla mnie coś nowego, taka motorówka. Cieszę się też, że się spotkam z Magdą. Oczywiście spotykam się z nią regularnie też w Warszawie, ale to są i będą jednak zupełnie inne okoliczności spotkania. Mamy bardzo ładną pogodę, właśnie idealnie trafiliśmy, dlatego że...
Idealna, do, idealna dla timelapsów.
Tak? Tak, a co zamierzasz robić?
Nie. Oczywiście, że tak.
Nie, oczywiście, że tak. W każdym razie jedziemy sobie, słuchajcie, z Januszkiem, rozmawiając sobie po drodze na różne tematy. I powiem wam, że cały czas jestem pod wrażeniem chmurek. Naprawdę super wyglądają, nie sądzisz?
Coś pięknego, aż chce się żyć!
Myślę, że no tak, to jest jedno z ulubionych powiedzonek Januszka. <laughs> W każdym razie yy, zamierzam też yy, nagrać coś, yy, to znaczy poprosić Janusza o to, żeby nagrał coś dronem. Wziąłeś drona?
Tak, widziałem.
Tak. Także mam nadzieję, że nas yy, nagrasz.
Będziemy testować.
Halo, halo!
Heja, heja.
Jedziemy!
Odkrywamy łódkę. Gdzie wy jesteście?
Jesteśmy dwadzieścia minut drogi od punktu docelowego i będziemy od strony Mariny.
Czyli gdzie parkujecie? Diany?
Marina Diana, tak to się nazywa?
Tak.
Tak.
No to super, no to my tam to idealnie.
Widzę, że Magda czeka już na nas z szampanem we Flikko. Bardzo Wam polecam, jest to bardzo dobry szampan. Marina Diana. Oto jesteśmy. O, łabędź!
Ale czad! Hej! Nie ma to jak rozmawiać z łabędziem. Fajny jesteś! Cześć, gwiazda! <laughs> Pięknie wyglądasz! Masz bardzo ładną opaskę. Też chcę taką.
Kupiłam na targu we Wrocławiu. <laughs> Handmade.
Uuu. O, tu coś dla mnie widzę.
Zapraszamy.
A co pijesz?
Prosecco. <laughs> Wiesz, ja teraz naprawdę rzadko piję, ale jak już, ale ty tak samo, no ja, ty to
Ja też. Ale to dlatego, że siłownia.
dlatego, że siłownia to raz, dlatego, że po czterdziestce człowiek po alkoholu gorzej wygląda i dlatego, że zatrzymuje się woda, no i dlatego, że więcej jem po alkoholu i jeżeli piję, to jest to dla mnie mega okazja, a że dziś zaprosiłam Dorotkę, to jest dla mnie mega okazja. <laughs>
Bardzo dziękuję jeszcze raz. I mówiłam to już wcześniej, ale masz świetnego szampana.
I mój... Mam świetnego szampana?
On jest bardzo dobry. Jest le le lepszy zdecydowanie niż Moet, tak.
Niż moje? A, no właśnie, mieliśmy dwa, prawda? No. Ale ja dzisiaj zdążyłam do lodówki tylko tego włożyć, ale żałuję, że moje to też nie wzięłam.
Kto będzie otwierał?
A ja nie umiem, no nie umiesz otwierać prosecco?
Yy, umiem, umiem.
Nie, tak? Eee...
Janusz.
<laughs> Janusz potrafi.
<laughs> Janusz będzie otwieraczem dzisiaj. <laughs>
No, no, wstyd się przyznać, ale ja nie potrafię. Jak mam potrzebę napicia się prosecco, to kupuję sobie małe i wtedy jest bez problemu. A takiego nie potrafię, nie, nie potrafię po prostu. No, ale mam facetów od tego. Dzisiaj mamy dwóch.
Właśnie, od czego są faceci? Ale nie powiedziałaś jeszcze, jaką sukienkę masz dzisiaj na sobie, bo jest bardzo ładna.
Słuchajcie, dzisiaj mam sukienkę, którą już oznaczałam i byłam w niej niejednokrotnie. Sukienka jest z Love Sequency marki, ze sklepu Best Brand Shop, który sprzedaje tą markę. Uwielbiam tą markę. Ja wiem, że te sukienki pisz, pisze, pisały mi dziewczyny, że nie są najtańsze. To nie są tanie sukienki, bo za taką bawełnę płacimy tysiąc osiemset złotych. To nie jest mało, ale moim zdaniem jest to sukienka na lata i zawsze jest moim, zawsze będzie modna. Więc myślę, że nieraz od czasu do czasu, chociaż ja też wychodzę z założenia, że nie warto wydać na ciuch tyle pieniędzy, ale myślę, że na tą sukienkę warto, bo to jest sukienka na lata.
I bardzo dobrze wygląda, jest idealna na lato.
Tak, yy, widać, że ta bawełna stuprocentowa jest naprawdę bawełną stuprocentową, a, ja, a nie yy, tak jak określają to niektóre marki, że sto procent bawełny, a wiesz, tam jest połowę poliestru.
I na lata właśnie, tak jak powiedziałaś. Ale ty też jesteś specjalistką od sukienek, bo ciągle je nosisz.
Po pierwsze, jestem specjalistką od sukienek, po drugie jestem specjalistką od tkanin, dlatego że piętnaście lat e, ludzie się mnie pytają, skąd znam nazwy tkanin, składy i w ogóle piętnaście lat prowadziłam z mężem, znaczy ja prowadziłam swoje sklepy, mąż prowadził więcej lat firmę dziecięcą, projektowałam też ciuchy dziecięce i bardzo dobrze znam skład tkanin, muszę je dotknąć, muszę je pomacać. Jak ktoś ogląda moje, moje story, wie, że tam niektórzy się burzą, że tak mocno macam te tkaniny w sieciówkach, ale ja muszę wszystko wiedzieć, z czego jest tkanina, czy aksamit to aksamit, czy bawełna to bawełna, czy wiesz, nie ma tam troszeczkę oszukaństwa.
Ale sukienka naprawdę super. Ukradłabym ci ją, zwłaszcza że jest y, biało-różowa.
A ty lubisz biało-różowe?
<laughs> Ja uwielbiam róż.
A ty też masz piękną, ale ja absolutnie nie jest to mój model, bo ja jestem za gruba do niej.
Tak. A dziękuję.
<laughs>
Tak, tak. Mąż powinien coś powiedzieć.
Bez komentarza.
No właśnie, to jest najlepszy komentarz.
Ale pięknie.
Słuchajcie, jest pięknie właśnie, to chciałam powiedzieć. Zaprosiłam Magdę tutaj, jak to się nazywa?
To raczej ja Dorotkę zaprosiłam.
Ale nie, ten przód łodzi, bo znaczy motorówki, jak to się nazywa, bo ja się nie znam.
Ja też nie wiem.
W każdym razie jesteśmy z przodu. <laughs> I naprawdę, słuchajcie, wygląda to przepięknie. Może ja odwrócę na chwilę kamerę. Spójrzcie.
Słońce świeci pięknie.
Myślę, że ym, i tak to nie oddaje tego, jak to wygląda w rzeczywistości, ale naprawdę możecie nam zazdrościć. Mamy tutaj piękną, romantyczną muzyczkę.
I muszę wam powiedzieć jeszcze raz, że Polska jest piękna.
Zgadza się. Jeszcze poleciłaś mi tutaj, poleciliście mi, ty i twój mąż, kilka miejscówek.
Tak, polecamy Marinę Dianę nad Zegrzem. Yy, bardzo blisko Warszawy, ale myślę, że w upalny, gorący dzień warto wybrać się Marina Diana, Warszawianka i Yacht Club. Yy, polecamy również yy, bardzo fajne miejsce, Pałacyk Zegrzyński, mało znany, ale bardzo fajna kuchnia, yy, taka autorska kuchnia, jeżeli ktoś lubi coś dobrego zjeść i w tym polskie produkty, yy, polskie ryby, więc naprawdę polecamy.
A Magda wie, co poleca, ponieważ uwielbia gotować.
Dokładnie tak.
Wolisz gotować niż chodzić do restauracji.
Wiesz co, nie, no <laughs> byłoby to kłamstwo.
Uuu.
U, kocham gotować dla ludzi i uwielbiam jak patrzeć, jak jedzą, ale równie dobrze lubię iść do dobrej restauracji, zjeść coś dobrego, napić się dobrego wina lub szampana czy prosecco.
A my to mamy dzisiaj w planach, prawda?
<laughs> Tak, dokładnie.
Na którą jest ta rezerwa- rezerwacja?
Eee, mamy rezerwację zamówioną w Marina Dianie, w moim ulubionym miejscu, gdzie widać najpiękniejszy zachód słońca na Zegrzu, moim zdaniem, może ktoś się myli, i mają taką naprawdę bardzo dobrą, normalną, z elementami fusion kuchnię.
I tam mamy rezerwację na dziewiętnastą, tak?
dziewiętnasta, dziewiętnasta, dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta. Dla mnie nie ma problemu.
O! Naprawdę, słuchajcie, pięknie tu jest. Jeszcze będę ci chyba dziesięć razy dziękować.
Spokojnie, słuchajcie, jest tutaj naprawdę spokojnie, można się odstresować, zresetować i myślę, że wypocząć na pewno.
<laughs> Wspominałaś o tym, że to jest twój ulubiony sposób relaksu, że naprawdę można się zchilloutować tutaj totalnie. I ja się z tym zgadzam.
Dokładnie, ja, ja uwielbiam. Dużo ludzi, którzy, których zapraszamy na łódkę do nas. Nasza łódka nie jest największa, nie jest najpiękniejsza, ale myślę, że ma coś w sobie, ma taki spokój.
Ale jest. <laughs>
Myślę, że ludzie to też tworzą, ale woda, słońce i ogólnie piękna Polska.
I jeszcze pozytywna energia.
I pozytywna energia, tak, i miłość <laughs> w tle, i miłość w tle.
Bo, bo jeszcze jest... Bo jeszcze jest coś, czego wam nie powiedziałyśmy, a mianowicie to, że y, obie urodziłyśmy się w kwietniu, w sensie jesteśmy zodiakalnymi baranicami.
A, tak. Myślę, że myślę, że mamy, myślę, że mamy sporo wspólnego ze sobą.
Dlatego się lubimy.
Naprawdę, jak tak patrzę, to jednak coś, coś jest w tych <laughs> znakach zodiaku.
<laughs> Tak się czasem zastanawiam, skąd Magda ma tyle energii. A później sobie przypominam, że przecież ja też tyle mam.
<laughs> Tak, energia to jest jedna z najważniejszych cech i pracowitość.
<laughs>
Ja o tym zawsze mówię.
I jeszcze siłownia.
Energia i pracowitość. <laughs>
No i codziennie prawie obie jesteśmy na siłowni, a także mamy bardzo du- dużo wspólnych tematów. Zresztą nawet teraz jak zamieściłam Instastory, to piszą do mnie obserwatorki, że o, wy macie taki sam poziom energii, super.
Tak?
Tak, także jesteśmy takie pozytywne, także ja wam bardzo dziękuję.
Ja myślę, że to nie jest udawane, tylko że tak jest i że to się czuje i że dziewczyny to czują, które nas oglądają.
I to też przyciąga inne pozytywne osoby.
Dokładnie tak. Bo pozytywizm i optymistyczne myślenie, moim zdaniem, mimo wszystkich przeszkód, które nas spotykają w życiu, bo takie są, bo życie nie jest usłane różami i możemy sobie to powiedzieć wprost, tak? Myślę, że optymistyczne myślenie jest naprawdę na pierwszym miejscu.
Na pewno coraz lepsze niż zrzędzenie.
O, zrzędzących osób bym tu nie zaprosiła i nienawidzę maru, ma, marud, rzędów i w ogóle osób, które narzekają. Nienawidzę. Trzeba się odnaleźć, słuchajcie, w każdych warunkach, pięciogwiazdkowych i jednogwiazdkowych.
O, zgadza się. Potrafię się odnaleźć, ale wolimy te pięciogwiazdkowe.
<laughs> I szampana.
Właśnie dotarliśmy do restauracji polecanej przez Magdę,
Boże, mam nadzieję, że będzie dobra, ale ja tutaj...
czyli Marina Diana, tak?
Marina Diana, hotel Marina Diana, restauracja Marina Diana. Przepiękny widok na zachód słońca.
Słyszałam, że znasz tutaj większość potraw z tego menu.
<laughs> Tak, mój mąż zawsze mówi, że marudzę, bo ja ogólnie od roku nie jem mięsa, ale jem ryby.
<laughs>
Niektórzy uważają, że mięso to jest również mięso ryby, ale myślę, że tutaj jest wybrać, można wybrać coś, co nie jest mięsem.
Ale jest spory wybór tutaj.
Jest spory wybór, ale nie za duża karta, nieprzesadne ceny i myślę, że naprawdę warto tutaj przyjechać, przede wszystkim dla widoku. Kto jest z Warszawy, kto jest z okolic, naprawdę polecam. Przepiękny widok na zachód słońca, na wschód słońca i myślę, że na całe, na całe Zegrze, prawda? Jeden z najpiękniejszych widoków na Zegrze.
Właśnie może pokażę Wam teraz, bo zaczyna się GoldenHour i naprawdę pięknie to wygląda.
Dokładnie.
Spójrzcie tylko. Także siedzimy sobie bardzo blisko wody.
Przepiękne miejsce.
To jest jeden z najlepszych stolików, myślę. Także bardzo dziękuję Magdzie tutaj <laughs> za to, że o to zadbała. Czy ty wiesz już, co zamawiasz? Co polecasz?
Eee, e, co polecam?
O, może tak.
Eee, dla tych, którzy nie jedzą mięsa, polecam na pewno krewetki, chociaż krewetki też przez niektórych są uważane, że są mięsem, ale myślę, że ravioli ze szpinakiem i ricottą z karmelizowaną cebulą z chili <laughs> tak, będzie dobrym wyborem.
Ale to ja to zamawiam. Ty też?
Oraz na drugie danie jest sandacz i sandacz nie jest taki, wiecie, utopiony w tłuszczu, tylko jest fajny, zesma- fajnie zesmażony.
Nasze danie główne, czyli sandacz,
Dorsz.
dorsz oraz moje ravioli ze szpinakiem.
Ale piękne ravioli. Piękne, wow.
Już po kolacji.
Która była bardzo, bardzo, bardzo dobra.
Zgadza się. A kto poleca w restaurację?
Magdalena Antosiewicz. <laughs>
Także mnie się bardzo podobało. Ja na końcu już samym, ponieważ to już jest końcówka vloga, chciałabym Magdzie jeszcze raz podziękować za zaproszenie. Bardzo miło spędziłam, a raczej spędziliśmy tutaj czas.
Zapraszam jeszcze więcej.
Zrelaksowaliśmy się. Także zachęcam Was oczywiście do obserwowania Magdy w mediach społecznościowych. A tymczasem gorąco się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Dzięki serdeczne, buziaczki, pa.